Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Zjazd rodzinny się zaczyna. Gdy duch z ziemskim ciałem razem są i to wszystko dzieje się na poziomie dziennej świadomości ducha. I gdy wszystkie części w jedność tu na ziemi zespolą się pod przewodnictwem ducha, a ziemskie ciało wykona w gęstej materii właściwą pracę, aby z duchem rozżarzyć mocniej się, nową jakość wtedy tworzą, która w górę unosi się. Cały proces jawi się jasny i wyraźny. Wystarczy z prawdziwą miłością spotkać się, najpierw daje, aby mógł cokolwiek z zewnątrz wziąć. Tak duch jasny cały jest, a swoimi otoczkami coraz jaśniej jarzy się. Na kolejne poziomy jest unoszony, aby do domu, do duchowo istotnego dostać się, gdzie naznaczony bogatymi przeżyciami, całym sobą w radości i szczęściu służy Panu Stworzycielowi, współbrzmiąc czynami woli Bożej w noc i w dzień. Zjazd rodzinny tu na ziemi raz tylko zdarzył się. Duch z ziemskim ciałem dogadali się. Silne uczucia i przeżycia mocno ich związały, aż jednym stały się. A tu na ziemi myśli, słowa i uczynki swoimi promieniowaniami jako jedno sięgnęły bram duchowości. Tam mocno zakotwiczyły, aby dla ducha ludzkiego stały się mocnym torem w podążaniu na poziom duchowo istotny. A że był to czas ostateczny, to i bilet trzeba było nabyć u konduktora, gdyż ziemskie kasy przepełnione są pieniędzmi, a biletów do poziomu duchowego istotnego brak od wielu ziemskich lat. A ci, co fałszywe bilety sprzedają, mają je tak ciężkie, że podróżnikowi brak jest sił, by go ze sobą wziąć. Zalegają tak pod ziemia, wiszą na różnych ścianach, dając świadectwo negatywne dla tych, co je wydali. Ciążą im jak kule u ich nóg i choć żyją tu na ziemi, to ich łatwo można rozpoznać po łańcuchach na szyjach i kulach u nóg. Im ciężko od tych kul i włóczą nogami, a łańcuchy uwierają szyję i na piersiach ciężarem kładą się. Jeżeli kiedykolwiek ludzki duchu zobaczysz łańcuchy i kule lub usłyszysz ich ciężki brzęk, miej się na baczności. Oni już wiele fałszywych świadectw wydali swojej głupoty i próżności. To gang, którym zarządzają największe ciemności pod przywództwem zasad Lucyfera. Od nich wieje grobowy chłód, a i zapach jest mocno cmentarny.
Miny ponure, jak ich oblicze i wyroki, które chętnie na innych wydali. Zawsze towarzyszy im muzyka fanów grobowych płyt rodem z inkwizycji, gdzie widać i słychać płonący stos. Wystrzegajcie się wszyscy ziemscy ludzie takich sytuacji, gdzie myśli, słowo i czyn są bez współbrzmienia z wolą Bożą czysto. Za takimi drzwiami potępienie jest. Jednak większość z was jest już swoim dobrowolnym wyborem po tej ciemnej stronie, gdzie ciemności słychać syk i przerażający śmiech ciemności, która złapała was. Tych, którzy duchowo byli za mało czujni i dali się złapać na ziemski lep. I tak skończy większość ziemskich ludzi. I choć brzmi to przerażająco, to ostatnie lata pokazują już to obrazowo, a wszystko narasta, aby szybko mogło całkowicie wyżyć się. Z przerażenia będziecie zamykać oczy, lecz dalej będziecie widzieć. Będziecie zatykać uszy i to także bez ograniczenia słuchu jest. Będziecie uciekać i chować się, lecz w tych miejscach jeszcze gorzej będzie z wami działo się. A wszystko przy pełnym odczuwaniu wszystkich waszych zbrodniczych myśli, słów i czynów przeciw woli Bożej. I gdzieś z oddali zbliży się jasna myśl, której chcielibyście się uchwycić, a która mówiła o zamierzchłych czasach, że był poseł ze światła i mówił do was całkiem wyraźnie. Lecz wy byliście tak mocno zajęci ziemskim, że mieliście zbyt mało czasu, aby słuchać, stanąć i się zastanowić. Jak bardzo teraz przydałby się choć jedno słowo, które wtedy wzbudzało w was śmiech i pogardę. I tak zawieszeni w całkowitej beznadziei na haku własnych urojeń daliście się ziemskiemu przybić. Agonia trwała wieki, aż rozpadło się całkowicie wasze świadome ja. Duch bez świadomości powrócił, świadomy tak, jak ziemska obecna ludzkość. Swoim byciem świeckim i religijnym wydaliście wyrok na siebie. Teraz jest zapłata. Czas rozliczenia szybko do was podąża i was odnajdzie. Uważnie go wypatrujcie każdego dnia, o każdej godzinie, w każdej sekundzie, a i tak przerażenie waszych osobistych wydarzeń mocno wami wstrząśnie i znów kolejny wstrząs. Bez wiary byliście i się uśmiechaliście ironicznie. To każdy dzień będzie odbiciem waszej wiary prawdziwej i wam się według niej dzieje.